Dzień dobry, kochani. Mamy dzisiaj sobotę. Mam wrażenie, że nie vlogowałam już od wieków, dlatego dzisiaj postanowiłam złapać za aparat. I dzisiaj odzywam się do Was trochę wcześniej niż zwykle, bo jeszcze nie mamy 7, właściwie mamy po 6. My już jesteśmy na nogach od 5. Nadia obudziła się razem z tatą wychodzącym do pracy. No i po pobudce nie chciała już spać, także siedzę z nią tutaj w salonie i oglądamy bajki i bawimy się. Pewnie zaraz będzie chciała się zdrzemnąć. No, za jakąś godzinkę pewnie zaczniesz marudzić, więc położę ją, żeby się zdrzemnęła. Ja w tym czasie będę przerabiać dla Was film na dzisiaj, a dzisiejszy film będzie wyjątkowy. Bardzo wyjątkowy, bo Nadia kończy dzisiaj pół roku. To jest po prostu niesamowite, jak ten czas szybko przeleciał. Nawet nie mam pojęcia, kiedy to się wszystko stało, kiedy ona tak urosła, kiedy zaczęła robić to wszystko, co w tej chwili robi. Masakra. Po prostu odkąd Nadia pojawiła się w naszym życiu, czas zdecydowanie przyspieszył i pędzi coraz szybciej. Słuchajcie, po tym jak nagrałam dla Was tamten fragment i trzymałam Nadię na kolanach, dosłownie zasnęła na siedząco. Także poszłam odłożyć ją do łóżeczka, ja w tym czasie zabrałam się za edytowanie filmu. Mogłabym w tym czasie również zasnąć, ale stwierdziłam, że chcę trochę popracować, bo koniecznie dzisiaj chcę dodać ten film, który sobie zaplanowałam. I pod koniec edytowania filmu już tak mnie zmuliło, tak mi się chciało spać, że się skuliłam tutaj pod kocem razem z Pyzią i zasnęłam.
Obudziły mnie koty, coś tam hałasowały i jak poszłam do Nadii, okazało się, że ona również nie śpi, także już jesteśmy po pobudce. W ogóle spałam w soczewkach kontaktowych i teraz mam takie nieprzyjemne uczucie w oczach. No i jak wstałam, miałam strasznego kapcia w buzi. Także zrobiłam sobie herbatę, żeby to jakoś trochę naprawić. Wypiłam już herbatę, nakarmiłam Nadię, bo już zaczęła krzyczeć i marudzić. I już właśnie skończyłam edytować dla Was film, więc zaraz będę go renderować i dzisiaj na pewno wrzucę go na YouTube'a. W ogóle chcę Wam pokazać, co dzisiaj rano zastałam na moim kanale. Zobaczcie. Wystukało mi dzisiaj rano 1000 subskrypcji. Teraz jest już tego więcej. Nawet odświeżę dla Was stronę. Ton, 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 ton. Teraz jest 1025. W każdym razie rano było 1000. Powiem Wam, że jestem w szoku. Nie spodziewałam się mieć tyle subskrypcji jeszcze w tym roku. Szczytem moich marzeń było zdobycie 500 subskrypcji do końca tego grudnia. Tymczasem mam już 1000. I słuchajcie, mam dylemat, bo od początku, odkąd zaczęłam nagrywać, stwierdziłam, że kiedy tylko dojdę do pierwszego 1000 subskrypcji na YouTubie, Nadiu. Obiecałam sobie, że na pierwszy 1000 subskrypcji zrobię rozdanie. Problem w tym, że ten 1000 w tej chwili mnie zaskoczył i nie jestem kompletnie przygotowana do żadnego rozdania, do żadnego konkursu i nie wiem, co z tym zrobić. No nie wiem, no najwyżej te rozdanie zrobię trochę później. Fajnie by było zrobić to jeszcze w tym miesiącu, ale nie wiem, czy się ogarnę z tym wszystkim, bo jednak chciałabym przygotować jakieś fajne nagrody. No nie wiem, zobaczymy. Nadiu? Co ty tam drapiesz? Halo? Co ty tam widzisz? Zobaczcie, jaki cwaniak. Złapała się brzegu łóżeczka i próbuje wstać.
Ja się trochę podmalowałam, żeby trochę lepiej się czuć. Słuchajcie, nadal mam ten niesmak w ustach po drzemce, także myślę, że to jest dobry moment na otworzenie kalendarzy. Mamy już naprawdę straszne zaległości, więc będzie ciekawie. Nadia też już się nie może doczekać, więc zacznijmy. Może dzisiaj wyjątkowo zaczniemy od Milki. I słuchajcie, nie będę tych czekoladek wszystkich jeść, po prostu je pootwieram, zjem sobie tylko jedną. To samo z tamtym drugim kalendarzem i otworzymy sobie jeszcze ten kosmetyczny. Ostatnio skończyliśmy bodajże na 10. okienku. Nadiu, Nadiu, pokaż mamie, mama nie widzi. Nadia jest strasznym towarzyszem, jeżeli chodzi o otwieranie kalendarzy. Pootwieramy sobie wszystkie okienka może, które już są zjedzone. Dziesiątka była otwarta.
Ósemka, siódemka. Dobra, tak więc wygląda otworzony już kalendarz. Tutaj widzę jedenastkę. Otwieram jedenastkę. Co to jest? Sanki chyba. Dwunastka jest obok. W dwunastce mamy samochodzik. Trzynastka. Gdzieś widziałam trzynastkę. O, tu jest. Co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest. Jakiś dziwny owoc chyba. Czternastka tu. Ciężarówka. Piętnastka u góry. Kokardkę mamy. Szesnastka jest tu. Mamy jakiś domek i została nam siedemnastka. Dzisiaj mamy 17. Nadia kończy pół roczku. I mamy trąbkę. Mamy już 17. Boże, to już tydzień? Tydzień do świąt został. Masakra, jak ten czas szybko poleciał. Aj, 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 aj. Dobra, w tym kalendarzu też skończyliśmy na dziesiątce, więc otwieram jedenastkę. Pod jedenastką mamy kokardkę. Pod dwunastką, cześć Pyziu. Pod dwunastką mamy skarpetkę. Trzynastka to... Co to jest? Bałwanek. Czternastka to worek na prezenty. Piętnastka. Worek na prezenty chyba miał Rafał w swoim kalendarzu, z tego co pamiętam. Piętnastka to bombka choinkowa. A szesnastka gwiazdka. I ostatnie 17. okienko to kolejna gwiazdka. Ależ będę miała dzisiaj słodyczy do jedzenia. Chodź, otwieramy ostatni kalendarz. Tutaj widzę akurat jedenastkę. Z której strony ją się otwiera? Tutaj.
Co to jest? Coś kolorowego. Jakie śliczne opakowanie. Cudeńko, co to jest? Żel pod prysznic. Żel pod prysznic i do kąpieli. Sympatycznie. Na zdrówko. 12 jest tu. Coś długiego. Co to? Jakaś woda esencjonalna? Coś kwiatowego. Zobaczymy. Co to? Jakiś krem? Wyłaź. To jest krem do stóp. O, bardzo fajnie. Nadia sobie wcina wstążkę od kalendarza. 14. 14 jest tu. Otwieramy, otwieramy. Mydełko znowu. 15! Powiem Wam, że już mi mdleje ręka od tego trzymania aparatu. Tutaj mamy znowu jakiś żel. I znowu to jest żel z takim listkiem. Ciekawe. Werbena. Tak, to jest ten sam, co mi się właśnie tak strasznie podobał. Pachniał cytrusowo. Żel pod prysznic. Ciekawie. 16. Nadiu, tu mamy 16. Pomagasz mamie? O, znowu jakieś piękne opakowanie. Nadiu. Tak, pasuje do tamtego żelu pod prysznic, który mieliśmy wcześniej. I to jest jakiś rozświetlający balsam. 17. Gdzie tu się otwiera 17? Nadiu, nie wyrywaj mi tych okienek w kalendarzu. Nie. Pod 17 było to. To jest chyba ten sam zapach, co tamte mydło, które przed chwilą wyjęliśmy. I to jest... Co to jest? Olejek pod prysznic. Fajnie. To było 17 okienko, czyli już ostatnie. Nadiu, zamykamy! Nie otwieramy więcej. Zamykamy.
To nasza dzisiejsza kolekcja kosmetyków z kalendarza. Nadia już się tutaj do nich sobie czołga. Pyzia też wszystko obserwuje. Pyziu? Nadiu, już ci coś mówiłam na temat jedzenia mydła. Pyziu, co ty kombinujesz? Chyba nie chcesz się schować pod tym kalendarzem, co? Nadia sobie wcina mydełko. A czemu by nie? Także nasze dzisiejsze zdobycze dołączę sobie do mojego koszyczka, w którym już nic się nie mieści. Tyle tego jest. Część rzeczy już próbowałam. Wypróbowywałam bardziej kremy, żeli pod prysznic jeszcze nie wypróbowywałam. Mydełka również nie. Nadiu. Teraz te mydło jest całe w ślinie. A idź ty! No zobaczcie, zobaczcie, jak ona się przesuwa. Robi to dosłownie chwilę. W chwilę znajduje się już na drugim końcu jakiegoś pomieszczenia. Nadiu! Nadiu! Wszystko wędruje na podłogę. Chodź, zjemy czekoladkę. Nadiu! Jejku, Nadiu! Mogłam otwierać ten kalendarz bez niej. Co ja bym tutaj sobie zjadła? Może zjem ten dziwny owoc. Nie wiem, co to jest. Dziwny kształt. Nie mam pojęcia, co to jest kompletnie. Nadiu, nie odrywaj okienek. Dobrze trafiłam. Ona, słuchajcie, jest niesamowita.
Już się nie mogę doczekać, kiedy kupimy ci twój pierwszy kalendarz adwentowy. Po prostu nie mogę się doczekać. Ups, ale czekoladek mi tam nie otwieraj. No i nowy kot został już ochrzczony. Właśnie na niego ulała. Jest mokry. Nadiu, co ty zrobiłaś z moim pięknym kocykiem? Ależ ty jesteś urwis. Normalnie wszędzie cię pełno. Aż się boję, co to będzie, jak zaczniesz chodzić. Normalnie trzeba będzie cię chyba do grzejnika uwiązać. W ogóle nie powiedziałam wam, ale ubrałam się w sweterek, żeby było mi cieplej, bo od paru dni jest jakoś mi tak trochę zimno. Nadiu, zostaw ten mój aparat. Ups. Dzwoni telefon. Mężu mój kochany. Już mam, słuchajcie, prawie że pełną kartę pamięci, także nagram jeszcze tylko chwilę. Zaczęłam mówić... Nadiu, nie, nie, nie przeszkadzaj. Zaczęłam mówić, że ubrałam się w sweter, bo jest mi tak jakoś zimno i w ogóle boli mnie gardło. Od paru dni boli mnie gardło. Rafał też jest chory, także zawitało do nas jakieś paskudne przeziębienie. Mam tylko nadzieję, że Nadię nic nie złapie. Rafał zadzwonił teraz, że wraca do domu. W końcu, w końcu posiedzi trochę w domu. A teraz idę poszukać mu numeru telefonu do fryzjera, bo prosił, żeby go umówić. Nadiu, co ty kombinujesz? Co? Ajku. No i co chcesz powiedzieć? Mamusia chciałaby coś nagrać, wiesz? Au, nie wyrywaj mi włosów. Właśnie dodałam dla Was film, także mam nadzieję, że się Wam podoba. Jest to film na podsumowanie pół roku życia Nadii, bo dzisiaj właśnie Nadia kończy pół roku. Dekorowania mieszkania jednak dzisiaj nie było. Rafał jak wrócił, okazało się, że jest strasznie chory. Położył się w salonie i przez większość dnia tutaj leżał, więc nawet nie było jak tutaj cokolwiek dekorować. Teraz zdecydował, że pojedzie gdzieś na jakąś stację kontroli pojazdów chyba, bo wyczytał gdzieś w internecie, że dzisiaj można za darmo ustawić prawidłowo światła w samochodzie i zobaczył, że tamta stacja, na którą pojechał, jest otwarta dzisiaj do 22, więc jeszcze udało mu się na tą okazję załapać. Ja z Nadią zostałam sama i co byśmy mogły porobić?
Nadiu, na co masz ochotę? Zobaczcie, jak stoi na kolankach. Wspięła się trochę na mnie. Stoi na kolankach i się trzęsie. Nadiu! Nadiu, bajeczkę oglądasz? Bajeczkę oglądasz? W ogóle nie pokazywałam Wam chyba, jak działa nowa zabawka Nadii. O kurczę, pada mi bateria. No dobrze, jeszcze zdążę Wam pokazać. To jest taki aligatorek z piłeczkami. I działa tak. Tam z tej paszczy wypadają piłeczki, także Nadia jedną piłeczkę właśnie złapała. I niektóre piłeczki wyskakują stąd, wpadają na ogon aligatorka i zjeżdżają i wpadają tu. Właśnie widzicie, tędy wyjeżdżają kuleczki. I to jest coś takiego. I jak przestaje grać, przestaje skakać, wystarczy wrzucić tu piłkę i działa znowu. Cześć, Nadia już śpi i dosyć wcześnie dzisiaj zasnęła, dlatego ja wykorzystałam ten czas, pozmywałam, pozamiatałam podłogę. Później wzięłam prysznic i teraz sobie siedzę w salonie przed telewizorem i tak myślę, że skoro jestem sama, to mogłabym zedytować już tego vloga. W ogóle po prysznicu mam jakieś strasznie suche dłonie może, więc może to jest znak, żeby wykorzystać jeden z nowych kremów. Spróbujmy. Co my tutaj mamy? To jest żel, żel. To też jest żel. Tutaj mamy jakiś balsam, żel, krem do stóp. O, tylko dwa kremy do rąk są, naprawdę. Ciekawi mnie ten nowy balsam, więc po prostu jego użyję, żeby nawilżyć sobie dłonie. A resztę na razie odłożę. Jak widać, już mi się te rzeczy nie mieszczą w tym koszyczku. No cóż. Wiecie co? Po ładnym opakowaniu spodziewałam się fajniejszego zapachu. Ale nie jest brzydki. I naprawdę jest rozświetlający.
Wow! Moje dłonie niesamowicie się w tej chwili świecą. Cóż, będę wyglądać jak Edward. Nie jest zły ten zapach. Nie, nie jest zły. W ogóle jest późno i wyobraźcie sobie, że Rafała nie ma. On jest po prostu niemożliwy. Jest chory. Przez pół dnia leżał w salonie pod kocem i się stąd nie ruszał. Nie chciał nawet usiąść na kanapie, żeby zjeść obiad. A tylko zadzwonił sąsiad i poprosił, żeby pojechać z nim do Hajnówki po samochód i od razu poszedł. Nie rozumiem go kompletnie. W każdym razie siedzę sama, także myślę, że mogę sobie teraz usiąść i po prostu zedytować już trochę tego vloga. Dzisiaj nagrywam dla Was vloga, więc mam nadzieję dodać go w niedzielę. Nie wiem jednak, co z tego wyjdzie. Jak nie pojawi się w niedzielę, to się pojawi w poniedziałek. Tak więc ja już się po prostu pożegnam. Mam nadzieję, że cieszycie się z tego vloga. Tak się zorientowałam, że praktycznie przez tydzień nie nagrywałam żadnych vlogów, bo ostatnio nagrywałam vloga w niedzielę, tydzień temu. Dzisiaj mamy sobotę, więc minął prawie że tydzień. W każdym razie dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli się Wam podobało. Napiszcie koniecznie, jak tam minął Wasz weekend. A teraz mówię Wam dobranoc, buziaki. Pa, pa! Widzimy się niedługo.